Właśnie Urszula Zielińska, minister klimatu i środowiska, zapowiadana wcześniej, jest moim pierwszym gościem. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Pani minister, bo w ostatnim czasie była pani, była pani tam. Tam, gdzie ta wielka woda y, uczyniła to, co oglądamy. My patrzymy na to i naprawdę serce pęka. Y, co takiego widać jeszcze bardziej, bo gołym y, własnym okiem?
Ja byłam faktycznie od weekendu w Krapkowicach, w Raciborzu, w Opolu. I to, co widziałam na miejscu, to z jednej strony no, potężnie zalane obszary. Już wtedy woda doszła do Krapkowic i już były problemy poważne. Część miasta była pod wodą. Widziałam, że brałam udział w posiedzeniu Powiatowego Zespołu Zarządzania Kryzysowego. Miasto przygotowywało się jeszcze na tą najwyższą falę. I z jednej strony to, co mnie zdziwiło, część mieszkańców nie chciała się ewakuować. Mówiła, dajcie nam po prostu precyzyjną informację, ile tej wody będzie i jak to się będzie miało do powodzi z dziewięćdziesiątego siódmego roku, a my sobie poradzimy.
Mhm.
I widziałam, no niestety, rodziny, które zostały w domach, gdzie rzeka przelała się już przez szosę lokalną. Widać było, że jest tak silny nurt, że wyrwała asfalt już z tej szosy, a dosłownie obok stały domy.
Tak.
Na pierwszym piętrze widać, że rodzina przeniosła się na pierwsze piętro. Dziecko sześcioletnie około wybiegło na, na balkon, machało do nas, ale ta rodzina nie chciała się ewakuować.
Mhm. Mhm.
Dla mnie to było bardzo takie no, poruszające obserwowanie tego, bo z jednej strony do, mam szacunek do tego, że ludzie tam wielokrotnie już y, mieli to, to, to doświadczenie z powodziami i w, y, pamiętają dos, doskonale powódź dziewięćdziesiątego siódmego roku, później z dwa tysiące dziesiątego.
Tak. Dwa, tak.
Ale z drugiej strony y, jednak to jest bardzo poważna sytuacja i, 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 i prowadziło to do takich sytuacji, gdzie starsza kobieta, y, do której przyjechał syn, powiedziała: ja się nie wyprowadzam, ja się nie ewakuuję. Dwie godziny później okazało się, że nawet jej leki na um, cukrzycę zostały zalane, y, znikły i trzeba ją ewakuować, ale wtedy już nurt y, powodziowy obok jej domu, dosłownie na jej podwórku, był tak silny, że łódź z pomocą nie była w stanie zacumować.
Był...
Wyobraźcie sobie Państwo, jak szybko się zmienia ta sytuacja.
Jaka to siła.
W pewnym momencie kobieta myśli, nie, ja przeżyłam już kilka powodzi, nie muszę, wystarczy, że wejdę na wyższe piętro, nie, niedługo woda opadnie, jestem bezpieczna.
Mhm.
Dwie godziny później prosi o pomoc, prosi o ewakuację, a ratownicy nie są w stanie zacumować łodzi przy jej domu. To są Tragiczne sytuacje. Ta sytuacja jest tak dynamiczna i zmienia się tak szybko. To mi pokazała przede wszystkim ta, ta, ten, ten pobyt tam, że nie lekceważcie Państwo tych ostrzeżeń.
Ale premier Donald Tusk apelował, słuchajcie służb, opuszczajcie domy, to dla waszego dobra. Życie jest jedno, dom można odbudować, można wrócić, wyremontować.
Tak.
Część słucha, część nie słucha. Potem widzimy ratowników, którzy mówią, że ludzie zostają do ostatniej chwili, ale jak dom zaczyna trzeszczeć, to, to pojawia się taki stres i lęk, że wtedy wzywają pomocy.
Tak.
Zostawiają to na ostatnią chwilę, wtedy służby mają dużo cięższą i dużo więcej pracy, już takiej punktowej.
I wtedy jest zagrożone życie i tych ludzi, i tych ratowników, którzy płyną po nich łodzią i, i nie są w stanie.
Ale z drugiej strony mamy, no sami widzimy, po każdej nocy mamy kolejnych bohaterów. Mamy ludzi, którzy bronią swoich miast, służby, które naprawdę bardzo czynnie i mocno pracują.
Tak.
Proszę powiedzieć, czy widać, że ta pomoc, która jest na miejscu, w tych punktach, które tej pomocy potrzebują w tych miejscach, że to rzeczywiście właściwie działa? Czy widać, że ludzie wiedzą, gdzie iść i po co? Bo bardzo często nie ma komunikacji, nie ma prądu, telefonia, internet, wszystko nie działa.
I ja myślę, że te sytuacje są bardzo różne, dokładnie w zależności od tego, w, jaki, w jakim miejscu się znajdujemy, bo są obszary, gdzie właśnie nie było po, połączeń, nie ma komunikacji i tam jest bardzo trudno, a są obszary takie jak Oława, obserwujemy, patrzyliśmy, śledziliśmy całą noc, ci, którzy nie są w Oławie, to co się dzieje w Oławie i jaka tam jest niesamowita mobilizacja mieszkańców, ile jest podobnie w Nysie, ile jest wolontariuszy, wolontariuszek i jak ludzie współdziałają, żeby zabezpieczyć swoje swoje do, dobyt, swój, swój dobytek, swoje osiedle, swoich sąsiadów.
Tak. Podobnie w Nysie, tak? Mhm.
To jest wspaniałe, ale to jest y, dzięki temu, że jest przepływ informacji i to współdziałanie wtedy, y, wtedy naprawdę jest. Na, na tych terenach, gdzie, gdzie nie ma nawet informacji, bardzo trudno jest, więc tam po prostu no, no, sytuacja jest niesamowicie trudna. Natomiast y, ważne, co rząd robi, żeby skierować pomoc dokładnie tam, gdzie, gdzie, gdzie sytuacja jest najtrudniejsza. Zaangażowanych jest ponad pięć tysięcy żołnierzy, ponad trzy tysiące służb W O T u, Straż Pożarna wiadomo, Ochotnicza Straż Pożarna, wszystkie samorządy są na nogach. Także naprawdę robimy wszystko, co w naszej mocy, żeby ta pomoc była widoczna, wyraźna, żeby była policja, żeby było wojsko, żeby ludzie nie bali się, że kiedy ewakuują swoje domy, tam zostanie coś rozkradzione, bo, bo, bo to jest też naturalna obawa i ludzie mają prawo się tego obawiać, więc wszystko robimy, żeby tego, tych obaw nie było.
Tak. Tak, ale widzieliśmy wczoraj, policja zresztą też apeluje, że jest czujna, że używa kamer termowizyjnych, żeby ci, którzy mieli złe plany, dali sobie spokój, bo to i tak wcześniej czy później zostanie wychwycone, a konsekwencje zostaną wyciągnięte.
Tak. Dokładnie tak.
Donald Tusk wczoraj mówił o szokującej sytuacji. Dziś Onet oczywiście ją opisuje i ujawnia pismo Wód Polskich. Wody Polskie niecały miesiąc temu w piśmie do Taurona stwierdziły, że znaczenie dla walki z powodzią należącego do koncernu zbiornika Lubachów jest znikome. Wynika z dokumentu, tak właśnie, dokumentu, który widział Onet. Tymczasem dziś szefowa Wód w trakcie porannego posiedzenia sztabu kryzysowego we Wrocławiu zarzuciła spółce zrzut wody bez uprzedzenia, a miało to zagrozić w stolicy Dolnego Śląska.
Mm.
Tutaj sytuacja no, bardzo dziwna. Z jednej strony wszystkie ręce na pokład, a z drugiej strony zrzut wody.
Jakaś, jakiś brak komunikacji i jakiś problem faktycznie.
No ale to też brak logiki chyba. Tak myślenia?
Spółka, zdaje się, że wczoraj, bo to się wydarzyło, wczoraj była rozmowa o tym na porannym sztabie kryzysowym premiera, natomiast spółka wydała oświadczenie, mówiąc, że sygnalizowała problem z możliwością przelania się wody z tego zbiornika i że to, że woda z tego zbiornika się, prze, jakby, że to nie był zrzut, świadomy zrzut, tylko z, przelanie się wody ze zbiornika, ponieważ um, Wojewódzkie Centrum Zarządzania Kryzysowego nie wydawało zgody na zrzut ze zbiornika, obawiając się, że on spowoduje y, wyższą wodę poniżej zbiornika, więc tam ewidentnie była jakaś, jakiś, jakieś, jakieś niedo...
Tak. Niedogadanie.
Problemy z, z komunikacją. Ewidentnie to jest do wyjaśnienia yy, i, i to będzie wyjaśnione do, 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 i wszystkie szczegóły yy, na pewno poznamy, bo takich sytuacji nie może być, musimy je eliminować. Od tego są centralne zespoły zarządzania kryzysowego.
No właśnie.
Rząd praktycznie przeniósł się na, na południe w okolice Wrocławia i stamtąd prowadzi sztaby.
Przecież na zarządzanie kryzysowe i na takie sytuacje są procedury.
Tak, oczywiście. I
Wystarczy tylko się do nich odnieść i każdy wie, co robić.
tak jest. Dlatego takie błędy musimy eliminować i z tego wyciągać natychmiast konsekwencje.
Mhm. Proszę powiedzieć o pomocy, bo z jednej strony słyszymy słowa premiera o pomocy doraźnej w wysokości dziesięć tysięcy, z drugiej strony pojawiają się kwoty sto dwieście na odbudowę lub też na remont domu, a potem słyszymy panią minister resortu klimatu i środowiska, Paulinę Hennig-Kloskę, o stu milionach złotych na nisko oprocentowane pożyczki.
Dla samorządów. Yy, Opró- mhm.
I, I tutaj oczywiście to zostało skomentowane i mnóstwo słów krytyki pod adresem pani minister popłynęło.
Muszę Państwu powiedzieć, że oprócz tego, że rząd po posiedzeniu rządu poniedziałkowym, takim w trybie pilnym, gdzie ustalił dziesięć tysięcy faktycznie tej bezzwrotnej natychmiastowej pożyczki, sto tysięcy na remonty, dwieście tysięcy na pomoc w odbudowie budynków. Oprócz tego każde pojedyncze ministerstwo szuka dodatkowych środków i dokładnie w tym samym, w, w tym samym trybie Ministerstwo Edukacji Narodowej y, skierowało y, pomoc, Ministerstwo Klimatu i Środowiska y, Spotkałyśmy się z zarządami wojewódzkich, tych czterech wojewódzkich funduszy ochrony środowiska lokalnych, żeby przygotować pomoc z ich strony, ponieważ um, może się tak zdarzyć, że na miejscu na przykład Ochotniczej Straży Pożarnej czy y, samorządom zabraknie jakiegoś sprzętu, y, czy to agregatorów, czy to osuszaczy, czy to worków. Y, I wojewódzkie y, fundusze ochrony środowiska zadeklarowały dwadzieścia jeden milionów w sumie te lokalne pomocy natychmiastowej, bezzwrotnej na właśnie taki natychmiast brakujący potencjalnie gdzieś sprzęt. Y, A oprócz tego y, do stu milionów bez pożyczek z możliwością umorzenia dla samorządów, nie dla ludzi indywidualnych, dla samorządów, gdyby musiały odbudować kanalizację, takie działania.
Tak. No tak, widzieliśmy miasta, gdzie zalane są szpitale, które nie nadają się do użytku, kanalizacje, tak, gdzie, gdzie są szkoły, które nie nadają się do tego, żeby dzieci poszły i wróciły do nich.
Dokładnie tak. I pamiętajmy, te straty po y, powodzi z dziewięćdziesiątego siódmego roku były gigantyczne. One dzisiaj przez Instytut Ochrony Środowiska są szacowane według cen z dwudziestego drugiego roku na dwadzieścia, ponad dwadzieścia dwa miliardy złotych. Dlatego my naprawdę musimy szukać.
To co my zrobimy za te dwa miliardy, które minister finansów, minister Domański zakomunikował zresztą wspólnie z premierem, że, że znalazły się te pieniądze, ale mówimy o dwa, dwóch miliardach.
To jest... Tak.
Z jednej strony to jest bardzo dużo, ale z drugiej strony to jest kropla w morzu potrzeb.
To jest pomoc natychmiastowa. To są, to są kwoty, które będą jak na, bardzo szybko uruchamiane, tak żeby na, tu i teraz pomóc ludziom odbudować swoje domy, osuszyć je, zabezpieczyć się i po prostu wznowić funkcjonowanie normalne, wrócić do normalnego życia. Ale oprócz tego mamy jedenaście miliardów złotych w na przykład programach adaptacyjno, na adaptację do, na, do zmian klimatu i to są między innymi właśnie programy na zabezpieczenie dobytku, na, na takie zdarzenia pogodowe. I to są kolejne fundusze, które...
No ale to wszystko potrwa. Tam wszędzie muszą wejść służby, sprawdzić jakość tych budynków, czy one się nadają do powrotu, do zamieszkania.
Ta, oczywiście, oczywiście, że tak.
Wczoraj widzieliśmy ujęcia strażaków, którzy na klatkach pisali no go, nie, proszę nie wchodzić, bo budynki są, fundamenty są podlane wodą, bardzo często część ścian się zawaliła, więc to wszystko może grozi, grozić życiu i bezpieczeństwu ewentualnie powracających mieszkańców.
Tak. I dlatego my nie ustaniemy.
To jest praca na tygodnie, to, a za chwilę będzie jesień, za chwilę będą przymrozki.
To, to jest praca na, na tygodnie, na miesiące i zabezpieczenie się na lata.
Co z tymi ludźmi, którzy nie mają dachu nad głową?
Tutaj wiem, że każdy z samorządów i każde Centrum Zarządzania Kryzysowego w tych województwach dotkniętych ma przygotowane miejsca tymczasowe na przyjęcie tych rodzin, które musiały się ewakuować. To wiem z Krapkowic, tam już z góry przygotowano odpowiednią ilość miejsc I w innych, w innych województwach to się dzieje tak samo.
Mhm.
Także jesteśmy na to przygotowani, natomiast bez wątpienia naprawa potrwa i bez wątpienia musimy skierować świadomie, energicznie, już bez żadnego zastanawiania się, czy to jest warte, czy nie, środki na długofalowe zabezpieczenie, na adaptację do zmian klimatu. Tak się nazywają te programy. Adaptacja do zmian klimatu, czyli zabezpieczenie naszej infrastruktury, naszych miast, wsi przed takimi wydarzeniami pogodowymi.
Czy, po... Czy ta sytuacja... No właśnie, czy ta sytuacja, rozumiem, sprawi, że pojawi się nowa infrastruktura zabezpieczająca, taka jak zbiornik w Raciborzu? Czy zostanie stworzona jakaś nowa mapa takich obiektów w najbliższym czasie? Bo zmiany klimatyczne są tu i teraz. Widzimy je właśnie dziś.
Tak.
Widzimy je od kilku dni. Przypuszczam, że wchodząc do Ministerstwa Klimatu nie przypuszczała pani, że klimat stanie się tematem aż takiej dyskusji, a ta powódź sprawiła, że no już o klimacie nie można nie dyskutować.
Mm. Przy, przyznam, że nie tylko przypuszczałam, ale byłam pewna, że się stanie. Niestety.
Mhm.
I to raczej szybciej niż później, ponieważ co kilkuletnie raporty, na przykład szósta edycja raportu Międzyrządowego Zespołu do Spraw Zmian Klimatu daje nam niemal instrukcję w tabeli mówiącą o tym, jak się zwiększy częstotliwość tego typu wydarzeń, powodzi, takich powódź, powódź dekady, powódź pięćdziesięciolecia, jak zwiększy częstotliwość kilkukrotnie generalnie z, przy zwiększeniu średniej temperatury globalnej o półtora stopnia.
Powodzi. Tak. Mhm.
My już w zeszłym roku, dwa tysiące dwudziestym trzecim, obserwowaliśmy zwiększenie średniej temperatury globalnej o półtora stopnia.
Tak.
To jest na razie jednoroczne, jednoroczna statystyka. Naukowcy będą potrzebowali kilku lat więcej, żeby powiedzieć, no niestety przekroczyliśmy ten taki tipping point, ten punkt, punkt, po którym pogoda przyspieszy znów i te wszystkie zmiany niestety przyspieszą, dlatego musimy my przyspieszyć w działaniach adaptacyjnych. Niestety wiedzieliśmy i wiemy z, z badań naukowych, że to już się dzieje. Teraz musimy się na to zabezpieczyć i wreszcie zacząć temu również y, skutecznie przeciwdziałać, czego do tej pory y, albo nie robiono, albo robiono to zbyt wolno.
No tak. Te dyskusje już się rozpoczęły. Jakieś chyba dwa dni temu Gazeta Wyborcza opublikowała takie dane G U S-u, gdzie wyraźnie pokazała, które rządy, ile inwestowały w taką infrastrukturę, żeby zamknąć tę dyskusję.
Hmm.
I wyszło, że rządy P O P S L były rządami, które zainwestowały najwięcej w pracę, chociażby nad takimi zbiornikami jak Racibórz wtedy podjęto te najbardziej kluczowe decyzje.
Tak.
Potem nie działo się za wiele. Ta dyskusja będzie, będą rozliczenia, natomiast cały czas jesteśmy jeszcze w oku tego cyklonu. Tak. Proszę powiedzieć, bo dziś tutaj będzie gościem prezydent Ciechanowa Krzysztof Kosiński. Będziemy rozmawiali o pomocy, o pomocy innych miast, pomocy samorządów, samorządom. Co jeszcze takiego można zrobić? Bo z jednej strony widzimy ludzi, którzy idą i bronią swoich miast, całą noc przerzucają worki, to są tłumy.
Z drugiej strony widzimy pomoc rządową, ale może jeszcze coś powinno się wydarzyć, coś, czego, jakieś narzędzie, po które nikt nie sięga.
Jeżeli chodzi o tą krótkotrwałą taką pomoc natychmiast tu i teraz, my możemy, możemy wykorzystywać zbiórki, które są stworzone i pomagać finansowo tym regionom dotkniętym.
Mhm.
Możemy, jeśli mamy taką możliwość pojechania, jeżeli to jest gdzieś w regionie obok i po prostu pomocy takiej wolontariackiej tam na miejscu.
Tak.
I możemy pomagać w przygotowaniu się i zabezpieczeniu też własnej infrastruktury, infrastruktury we własnych miastach. My w Ministerstwie Klimatu i Środowiska właśnie w dziale adaptacji do zmian klimatu przygotowujemy teraz ustawę, która nada ramy takim tak zwanym miejskim planom adaptacji. Sprawdźcie Państwo, czy wasz, wasze miasto, wasza, wasza gmina, wasza, wasza wieś posiada coś takiego.
Mhm.
Jesteśmy do pomocy i do wsparcia. Mamy tej ponad jedenaście miliardów dzisiaj w programach wspierających tego typu. To jest retencja, głównie mała retencja. To są działania zabezpieczające infrastrukturę przed tym, żeby właśnie nie spływała i żeby nie podtapiała centrów miast, rozbetonowanie centrów miast, żeby nie tworzyła się tam tak zwana miejska wyspa ciepła i żebyśmy nie mieli własnego miejskiego mikroklimatu.
Tak. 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 Ja mój osobisty apel, przestańmy wsadzać drzewa w donice.
Yy, dokładnie tak.
<laughs> Na tych betonowych placach, bo Warszawa niestety mówi o tym, że buduje takie piękne płaszczyzny, ale potem tam są drzewa powsadzane w donice.
Do tego służy rozbetonowywanie. A
Nie mogę na to patrzeć.
A dzisiaj dopłacamy za zdejmowanie, zdejmowanie zbytniego zbyt, betonu z centrów miast.
Betonu. Unia Europejska zapowiedziała pomoc krajom poszkodowanym w powodzi. Dlaczego o tym mówię? Bo to na pewno będzie bardzo duża pomoc, ale z drugiej strony, strony też wczoraj dotarła do nas wszystkich informacja, że Piotr Serafin został komisarzem Unii Europejskiej. Będzie bezpośrednio pod panią Urszulą von der Leyen, co przypuszczalnie wprowadzi go na wyżyny tych władz europejskich w najbliższym czasie. Jak duże ma to znaczenie dla nas, dla Polski, że nasz człowiek jest w takim miejscu?
Myślę, że to jest bardzo dobra wiadomość i to jest bardzo, to będzie miało bardzo duże znaczenie, bo to jest zarządzanie budżetem i dla bardzo będziemy mieli realny wpływ na to, jak kolejna perspektywa finansowa jest programowana, jakie tam będą fundusze na co.
Tak.
I, i to jest chyba ważne, żeby mieć realny wpływ, żeby brać udział w tej, w tej dyskusji i w tym zarządzaniu Europą, bo jesteśmy częścią Europy, jesteśmy w jej centrum i wreszcie korzystamy z mechanizmów, między innymi właśnie ten mechanizm E U React, który teraz zostanie uruchomiony dla Polski i skorzystamy z niego.
Tak. Mhm.
Do tej pory w kryzysowych sytuacjach Polska nie chciała z tego korzystać, a teraz z tego korzystamy, bo on jest dla nas, bo jesteśmy w Europie i po to jest stworzony.
Ale Austria skorzysta na No Czechy, tak, Rumunia. Po to jest stworzony. Jeszcze na koniec muszę zapytać o spotkanie Duda-Trump. Jest taka miejscowość w Pensylwanii, Doylestown, nazywana polską, amerykańską Częstochową.
Mm.
Podobno w niedzielę ma tam dojść do spotkania Duda-Trump. Proszę powiedzieć, czy to spotkanie jest potrzebne? Czy ono coś zmieni? Czy może prezydent bardziej powinien być dzisiaj z powodzianami?
Znaczy, absolutnie nie mam w ogóle żadnej wątpliwości, że prezydent dzisiaj powinien być na południu Polski, a nie przeprowadzać kuriozalne spotkanie z kandydatem na prezydenta. Głowa państwa jedzie na spotkanie z kandydatem na prezydenta. Nie rozumiem takich ruchów pana prezydenta Andrzeja Dudy. On dzisiaj powinien być z powodzianami.
Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie za to spotkanie. Urszula Zielińska, ministra klimatu i środowiska.
Dziękuję.